A dzisiaj o człowieku, który celowo ubiera się na biało, tak aby przestępcy wiedzieli, że ktoś się zbliża, a przede wszystkim kto się zbliża. Ponieważ temu człowiekowi nie zależy na adaptowaniu cienia, aby walczyć z przestępczością, a mowa o Moon Knight. No a dokładnie o tym serialu o nim właśnie.
Embrace the chaos.
I zachęcam do pozostania do końca tego materiału, dlatego że pod koniec dam taką bonusową wiedzę, zestawienie serialu do materiału źródłowego. A jak już jesteśmy przy ogłoszeniach parafialnych, to nie zapomnijcie dać łapki w górę i zasubskrybować, jeżeli jesteście tu pierwszy raz. Ale przejdźmy już do samego serialu, a więc Moon Knight. Moon Knight, czyli Mark Spector, który ma zaburzenia osobowości, w którego ciele żyją jeszcze dwie inne. Natomiast sam jest byłym najemnikiem, którego cudem od śmierci ocalił bóg Khonshu, bóg egipski, który nadaje mu właśnie tym samym tytuł Moon Knighta. I muszę przyznać, że Moon Knightem nigdy się jakoś specjalnie nie interesowałem. To znaczy wiedziałem, że ktoś taki istnieje w uniwersum Marvela, natomiast nie zgłębiałem tej postaci, więc jak dowiedziałem się, że ten serial powstanie i jak się dowiedziałem mniej więcej, co to jest za postać, no to byłem bardzo ciekawy, jak to zostanie przedstawione w uniwersum Marvelowym. I na początku miałem takie, co ja oglądam, pierdołowaty gość ze zrywającym się filmem jak licealista na osiemnastkach.
Adam zaczyna żałować, że sprowadził ich na imprezę brata.
Ale wiecie, Marvel już w tym swoim uniwersum filmowym przyzwyczaił nas do takiej jednostajności, jeżeli chodzi o produkcje filmowe, że tak naprawdę każdą taką nowość witam z entuzjazmem. No i dałem szansę. Byłem ciekawy po prostu, co z tego wyniknie, zwłaszcza że sezon nie jest długi, to jest raptem 6 odcinków. Szybko się okazuje, że zrywający się film to tak naprawdę druga osobowość, która dochodzi do głosu w ciele Stevena Granta. I jest tam nawet taka scena w jednym, chyba pierwszym albo drugim odcinku, kiedy Steven patrzy w trzy lustra i to jest taki odpowiednik tego mema z gołębiem, wszyscy się musimy uspokoić.
Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm.
What's the procedure, everyone?
Everybody stay calm.
What's the procedure?
Stay calm!
No a skoro już jesteśmy przy memach, to znalazłem kilka ciekawych, którymi się bardzo chętnie z Wami podzielę. Niestety to uniwersum, tacy bohaterowie, którzy są mniej znani, nie są aż tak popularni w Polsce, przez co nie ma tych memów, przez co one są po angielsku, dlatego że właśnie na tamtych stronach tak trafiam. I tak jak mówiłem, perspektywa kilku osobowości w jednym ciele jest czymś ożywczym, czymś nowym, jeżeli chodzi o Marvela. I tak jak mówiłem, bardzo czegoś takiego wyczekiwałem, bo tam już bardzo długo się nic nie dzieje i mam wrażenie, że cały czas podtrzymuję to zdanie, że po Endgame pozbyto się tylu kluczowych bohaterów, nawet niekoniecznie ich uśmiercając, ale gdzieś tam spychając na dalszy plan, nie wiedzieć czemu zupełnie.
Bo przecież tak naprawdę Steve Rogers jako ten staruszek mógł się gdzieś tam przewijać cały czas i byłoby to ciekawsze, to po prostu stracono te postaci, które holowały całe uniwersum i w zasadzie każda produkcja od tego momentu to jest dla mnie taka bardziej ciekawostka. Jestem ciekawy tego nowego Strange'a, więc chętnie go obejrzę. Podobno jest zakręcony zresztą tak, jak się fani spodziewali. Najnowszy Spider-Man jest dla mnie totalnie przehypowany, bo po prostu polecono tutaj całkowicie po nostalgii. No, wsadzono Tobiego Maguire'a i Andrew Garfielda i rzeczywiście to wywołało ten odzew, jaki miało wywołać. Fani na to bardzo entuzjastycznie zareagowali, natomiast sam film z perspektywy takiej czystej logiki, nie wiem, interakcji Petera ze Stevenem Strange'em, czy Petera z ciocią May, po prostu miała takie dziury logiczne, żeby tego mocniej nazwać, że no to już bardziej przypominało bajeczkę niż taki film dojrzały o superbohaterze. Już pomijając Toma Hollanda, który tak naprawdę pod koniec filmu, gdzie chce wyglądać na takiego dojrzalszego, przynajmniej tak go chcą wykreować, no niestety ma taką urodę, taki wygląd wiecznego dzieciaka, no i niestety Peter Parker wiecznie nie może mówić podekscytowanym głosem i mieć 1,50 m w kapeluszu. Ale ponieważ się rozgaduję, wracamy znowu do Moon Knighta i tak jak tutaj zacząłem, że to jest coś nowego i ożywczego. Jeżeli chodzi o tą perspektywę przedstawiania tych urywków filmu, na początku byłem trochę sceptyczny. Ja byłem ciekawy, co się działo z tym bohaterem w tym czasie. Ja byłem ciekawy, jak ci przestępcy wszyscy zostali porozwalani. Natomiast to był taki sprytny zabieg. Wydaje mi się, żeby... No nie wiem, wydaje mi się, że kwestia oszczędności tutaj nie... To nie jest ten przykład, bo bardziej bym się czepiał CGI, o tym jeszcze powiem dalej. Natomiast, no nie wiem, choreografii tam mi brakowało. Brakowało mi tych walk Moon Knighta czy Marka Spectora. Trochę było tego za mało po prostu. Zaś co do głównego bohatera, którego odtwarza Oscar Isaac, co mogę powiedzieć o tym aktorze? No, jest on naprawdę zdolny i naprawdę bardzo umiejętnie pokazał te wszystkie osobowości w jednym ciele. To jest tak, jakby odtwarzał trzy postaci tak naprawdę. I jeszcze tam jest przecież taki moment, że on występuje sam ze sobą, w sensie, no pewnie te obrazy są nałożone cyfrowo albo, nie wiem, zastosowano motion capture i przełożono jego twarz i po prostu był drugi aktor. Natomiast swoją robotę zrobił fenomenalnie, no ale to jest aktor, który generalnie nie jest serialowy, nie? On jest ogólnie dosyć popularnym i wziętym aktorem, więc tutaj nic mniej nie można się było spodziewać po jego występie. No i tutaj wspomniałem o CGI i rzeczywiście mam wrażenie, że to CGI jest tutaj trochę zaniedbane, w sensie tak jakby przyłożono się, jeżeli chodzi o staranność tych postaci, najbardziej skupiono się na Khonshu, na w samym Moon Knightie, bo to przecież nie jest taki strój, wiecie, stworzony, że Oscar Isaac w niego wskakuje, tylko w większości jednak ta postać jest wygenerowana komputerowo i to widać w przypadku tej świetnie układającej się w księżyc jego peleryny. Natomiast niestety w większości te wszystkie postaci wygenerowane komputerowo, no to jest taki 2015, jeżeli chodzi o gry komputerowe, no to mniej więcej tak bym to uplasował. Nie ma tragedii generalnie, to widać, że to nie jest jakaś produkcja hinduska, ale mogło być lepiej, zwłaszcza jeżeli chodzi o Marvela. No i te momenty, kiedy Mark walczy o to ciało ze Stevenem, są dosyć ciekawe. Ten dialog Stevena z głównym złym, czyli Harrowem, jest też bardzo interesujący. W ogóle Oscar ma taki jakiś talent, który dopiero chyba teraz się uzewnętrznił, że on potrafi grać świetnie takie fight łapy w taki sposób, że to jest aż wręcz denerwujące. A potem płynnie przeskoczyć do tego byłego najemnika Marka Spectora, który ma tutaj wszystko zaplanowane i wie, jak działać i jest taki pewniejszy nawet w swoich ruchach, bo Steven tego nie ma, on jest wiecznie skulony i tak jakby obserwował, z której strony zaraz dostanie, tak jakby był byłym więźniem. No i tak się zastanawiałem, bo generalnie ten moment przeskakiwania między postaciami, a raczej ich interakcji następuje w momencie, kiedy Steven albo Mark widzi swoje odbicie w lustrze i wtedy jeden z drugim się komunikuje. I tak się zacząłem zastanawiać, czemu, bo w późniejszym etapie serialu tak naprawdę oni ze sobą już płynnie rozmawiają bez potrzeby odbicia. Jasne, można by to tłumaczyć w ten sposób, że nie wiem, ta ich więź została na tyle zawiązana, że oni już nie potrzebują jakichś tam przypadkowych sytuacji, żeby się ze sobą porozumieć. Niemniej jednak nie mam tutaj pewności, czy nie nadinterpretowuję tego, czy twórcy faktycznie chcieli to w ten sposób zawrzeć, bo to jest drażniące, że tak naprawdę jeżeli Mark nie chciałby rozmawiać ze Stevenem, a zgodnie z tym, co tam jest nam przedstawiane, od pewnego czasu w fabule serialu jest ten, kto jest w ciele, to tak naprawdę ma większą moc od tego, kto tam jest ukryty, czyli jeżeli Mark się dostaje do ciała, no to swobodnie może ignorować Stevena, więc wystarczyłoby, żeby po prostu nie patrzył w żadne odbicia, co jest kuriozum, bo przecież ten człowiek mieszka w jego głowie, a nie w odbiciach, to nie jest, nie wiem, Bloody Mary. A ta ucieczka w drugim odcinku z piwnicy to trochę przypominała ucieczkę Yennefer z Cahirem w drugim sezonie Wiedźmina. I w ogóle rozwaliło mnie, jak jest taki moment, kiedy egipski bóg Honshu, nie pamiętam, jak to się wymawiało, mam nadzieję, że to dobrze robię, mówi do diabła. No to w takim razie to jak to jest? Ja wiem, że generalnie fani od czasu serialu WandaVision to dosyć mocno wyczekują pojawienia się Mephisto, ponieważ postać Ghost Ridera to jest już sam największy przykład tego, że diabeł istnieje, tak? Bo to jest właśnie ten duch zemsty, który został stworzony przez samego diabła i Mephisto to jest jego syn.
Więc rozumiem, że te religie się niby przeplatają, że to nie jest w takim pojęciu, w jakim my znamy religię, tylko to są po prostu gdzieś tam postaci i będzie zaraz w nowej części Thora Zeus i cały Olimp pokazany. My wcześniej mieliśmy do czynienia z Odynem. Więc to jest na takiej zasadzie bardzo lekkiej, natomiast no i całą tą dobudówkę stworzyłem tylko do tego, że Khonshu powiedział do diabła.
You're breathtaking.
No, ale Mark Spector czy też Steven Grant, bardziej Mark Spector, nie jest wyjątkowy, jeżeli chodzi o to, że jest awatarem jednego z bogów egipskich, ponieważ z tego, co zrozumiałem, to tak naprawdę to jest dosyć powszechne, aby bóg egipski, który funkcjonuje dalej w rzeczywistym świecie, miał jakiegoś swojego awatara, tego odpowiednika w świecie rzeczywistym. I to jest pokazane właśnie w tym momencie, kiedy Mark zostaje poddany osądowi, kiedy Khonshu się tam broni przed zarzutami i pojawia się Harrow, czyli Harrow, który jest tak jakby, nie wiem, świadkiem w tym całym procesie. I muszę wam powiedzieć, że to jest chyba jedna z bardziej kretyńskich scen, jeżeli chodzi o ten cały serial. Dlatego, że tak, Harrow to jest były awatar Khonshu, czyli tego boga nocy chyba. Więc w ogóle z jakiej dupy on tam ma prawo się pokazywać? W dodatku jest po prostu dziecinnie łatwo sprawdzić, domyślam się też, że dla awatarów bogów egipskich, którzy generalnie mają swoje wtyki i wiedzą, co się dzieje na świecie, a oni od pewnego momentu ograniczają się tylko do Egiptu, więc tym bardziej działają na swoim podwórku. Jest bardzo prosto sprawdzić, że Harrow chce ożywić Amit, czyli tą złą boginię czegoś tam. I w tym momencie Khonshu i Mark Spector, którzy chcą to powstrzymać, to oni są winni, a bardziej się daje wiarę gościowi, który sobie wypycha szkło do sandałów, który nie jest już żadnym awatarem, który masowo zabija ludzi tak naprawdę, tylko dlatego, żeby sprawdzić te szale, zważyć zgodnie z mitologią egipską. I po prostu jak to zobaczyłem, to aż nie wierzyłem, że tak dziecinnie tutaj podchodzi się do takiej kwestii, bo no aż to raziło w oczy po prostu niesamowicie. A potem, kto by pomyślał, jednak Mark i Khonshu mieli rację, jednak Harrow chce ożywić Amit i mu się to udaje i wszystkie te kretyńskie awatary tych bogów przypłacają to życiem. Szok. No i bardzo fajnie, że tutaj pojawia się w Marvelu też Egipt, też ta tak jakby społeczność, nacja, jakkolwiek by to nie nazywać, ta mitologia. Jest to rzeczywiście ciekawym urozmaiceniem, wręcz te wszystkie wątki eksploracyjne, jak oni gdzieś tam się obijają o te wszystkie zakamarki, piramidy, gdzie to odwiedzają, to faktycznie czułem się jak w takim fajnym kinie przygodowym i podróżniczym. Nie chcę tutaj rzucać czymś typu Indiana Jones, bo to było trochę na wyrost, ale no rzeczywiście te takie filmy klasy B, na których się wychowałem i moje pokolenie, no to tu fajnie było odczuć ten klimat. Natomiast Wiecie, Marvel zawsze stawiał na to, żeby pokazać różne mniejszości, tak? Żeby pokazać, jaki jest otwarty, żeby ściągać wszystkie narodowości, żeby to wszystko, każdy tutaj miał swoją reprezentację, nie? Jak to zepsuć? Ano bardzo prosto. Generalnie widać, że no, Oscar mógłby być Egipcjaninem, może nawet faktycznie jest, przyznaję, nie sprawdziłem tego. Natomiast no, cała akcja się dzieje w Egipcie. Ci bogowie egipscy, no to oni przecież nadają moce tym swoim awatarom. I teraz tak, to jest już takie, no powiedzmy w połowie subtelne przekazanie, że ta narodowość jest tutaj w Marvelu. Więc tak już na chama, tak Marvel po prostu z rozpędu, tak bierze młotek, rozpędza się, podskakuje i na Supermana nas walił w łeb, zdaniem małej dziewczynki, która patrzy na Lailę, która stała się też awatarem i mówi, czy ty jesteś superbohaterką egipską? A odpowiedzią nie jest nie taki sprytny one-liner, do którego nas przyzwyczaiły lata 90. Odpowiedzią jest Laili skromne tak. I wiecie, i to jest drugi taki moment po tym zebraniu z tymi awatarami, gdzie po prostu no tak trochę dostałem w łeb, no tą głupotą tego serialu, takim promowaniem na chama po prostu, takim traktowaniem widza jak debila. No nie podobało mi się to, jak widzicie po moim odbiorze. Co do smaczków teraz, to tak jak już wspomniałem, to układanie się peleryny Moon Knighta w momencie, kiedy on skacze, jest bardzo fajne w kształcie oczywiście tego półksiężyca. Tak samo bardzo ładnym wizualnie był ten moment, kiedy Khonshu i wtedy Steven Grant, bo to Moon Knightowi też się strój zmienia, kiedy oni zmieniają osobowości, zmieniali te nieba przez setki lat, żeby mieć tą konstelację gwiazd sprzed 2 czy 3 tysięcy, nie pamiętam. No i to ważenie serc, wyjęte z żywcem z mitologii, no to daje nadzieję, że młodsze pokolenie oglądające Moon Knighta trochę się tym może zainteresować i zgłębić tą wiedzę. Fajnie, że takie motywy są wprowadzane w taki przystępny i nowoczesny sposób, bo uważam, że mitologie, i to mówię wszystkie mitologie, ale najbardziej grecka, egipska, miały olbrzymi wkład, jeżeli chodzi ogólnie o społeczeństwo, o ludzi. Każdy potrzebuje, wydaje mi się, na jakimś etapie swojego życia jakiś taki wzorzec, nie tyle postępowania, co po prostu takich cnót, aby mieć jakiś tam ten swój, tego swojego grala, którego nawet nie tyle chodzi o to, aby znaleźć i mieć, ale o to, by szukać. I wydaje mi się, że teraz takim odpowiednikiem mitologii są komiksy, są superbohaterowie. Oczywiście, no jeżeli chodzi o Marvela, to to bardziej się przerabia w papkę i taki fast food. Natomiast jeżeli chodzi na przykład o DC, zaczyna się to robić takie bardziej dojrzałe i poważne. I to jest fajnie, bo tym DC zawsze stało, wydaje mi się, bardzo mocno, jeżeli chodzi o taką O ten plus w stosunku do Marvela. Marvel stwarza bohaterów, którzy są bardziej przyziemni, bardziej ludzcy, ale też i te ich przygody są takie bardziej luzackie, takie dziecinne. Natomiast DC z kolei miało bardzo mocne takie konflikty, miało wymyślone miasta, miało tych bohaterów, którzy są tacy potężniejsi. Ciężej się było z nimi zidentyfikować. Natomiast to było uniwersum bardziej dojrzałe, bardziej brutalne, pokazujące taką mroczną część całego życia. Był jeszcze ten motyw szpitala psychiatrycznego, który generalnie już z tego, co tam wyczytałem, był przez fanów trochę mieszanie przyjęty w sposób mieszany. Dlatego, że nie był rozwinięty, był taki trochę w pośpiechu, choć sam przyznam, że miałem wątpliwości, czy ta akcja w tym psychiatryku dzieje się <laughs> naprawdę, czy to jest jakaś ułuda. Ale moim zdaniem on po prostu nie został dobrze zakończony. Do tej pory tak naprawdę, no pewnie gdzieś tam to w głowie Marka się działo, nie? No bo tam jednak było za dużo tych irracjonalnych sytuacji, łącznie z tym, że to potem przechodziło w ten motyw statku i pustyni, i tych pól trzcinowych. Natomiast z jakiej paki tam był Harrow, bo tak mi się wydawało, że tam ta świadomość jego też była, czyli to by znaczyło, że oni są w jakiś sposób powiązani, no to tego motywu się już nie wykorzysta z uwagi na zakończenie. I można to było domknąć jakimś jednym fajnym zdaniem, no ale niestety, no zabrakło go. No i finałowe starcie było miłym zaskoczeniem, ale miłym o tyle, że to nie było takie wow, tutaj potężni bogowie walczą ze sobą, tutaj Moon Knight, który w końcu żyje w zgodzie ze swoimi osobowościami, oni się wymieniają tymi swoimi kompetencjami, że tak powiem, jeżeli chodzi o walkę. Do tego mamy nowego awatara bogini Taramet, Tawamet, jakoś tak, którego odtwarza Laila i śmieją się, że to jest taka mini wersja Falcona, ona z tymi skrzydełkami. Tylko prawda jest taka, że ono mi się podobało nie dlatego, że było takie niesamowite i takie podniosłe, tylko dlatego, że po prostu przez te 5 odcinków się mało działo. I tutaj w końcu była jakaś akcja i coś się podziało, bo same te postaci, tak jak mówiłem wcześniej, że pomijając Khonshu i Moon Knighta, to te inne postaci trochę wyglądały jak szkice grafik koncepcyjnych z lat 2000, takich wczesnych, czy tam też z gier, tak jak mówiłem. No i to zakończenie, o którym mówiłem, gdzie poznajemy trzecią osobowość zgodną z komiksami, czyli Jake'a Lockley'a, jakoś tak, który generalnie już widać, że to jest taka postać bez hamulców, taka postać, która już się pojawiła na etapie psychiatryka w tym momencie, kiedy on tam wstaje, chce uciekać, ma tą piramidę w ręce i wstrzykują mu coś do szyi. To był Jake też. Generalnie gość z mocnym chicagowskim akcentem, który chyba sobie za cel obrał po prostu to, aby pilnować tych dwóch pozostałych w ciele Marka. Więc teraz czas na zapowiadaną bonusową wiedzę. Moi drodzy, dorwałem jakiś czas temu taki komiks dotyczący Moon Knighta. Jest on oczywiście po angielsku, to jest jakieś takie w miarę nowe wydanie. I capnąłem go, bo już wiedziałem, że będę robił tą recenzję na kanał, więc chciałem porównać to z materiałem źródłowym, to co zobaczę, jeżeli chodzi o Marvela. I teraz tak, fabuła dzieje się głównie w momencie, kiedy Moon Knight, Mark Spector trafia do więzienia i każdy już wie, kim on jest. Jest motyw, kiedy strażnik zapewne podkupiony nasyła na Marka kilku więźniów, którzy mają sobie z nim poradzić i go wykończyć, ale Mark nawet się nie zasapuje tak naprawdę, radząc sobie z nimi. I co ciekawe, stwierdza w pewnym momencie, że on tak naprawdę nie czuje bólu, tak jakby ten Bóg egipski chronił go przed przeżywaniem tego bólu, tak? Albo jest po prostu na niego aż tak nieczuły. I bierze udział w więziennym Fight Clubie. A dlaczego? I tu mi się wydaje jest najbardziej pokazana ta jego bezkompromisowość, to jakim jest naprawdę kozakiem. Wydaje mi się, bo tutaj się zmienił strój, że to jest Steven rozmawiający z jakąś kobietą, która generalnie narzeka na to, że w więzieniu siedzi jej były konkubent, chociaż w Polsce to się jednoznacznie pejoratywnie kojarzy, który generalnie kiedyś wyjdzie i ona czuje się zagrożona, ona i ich dziecko. No i tutaj Moon Knight zapewnia, że on oczywiście się zatroszczy o nich i w tym celu, jak rozumiem, to jest takie dorozumiane, to nie jest takie przywalenie łbem, czy jesteś egipską superbohaterką, tylko tu jest właśnie taki subtelny motyw tego, że tak naprawdę Moon Knight celowo daje się zamknąć i zabija tego gościa, który się nazywa chyba Marco, który właśnie zagrażał tej kobiecie i jej dziecku. No i cały komiks kończy się tym, że siedzi w więzieniu w izolatce dalej z rękami mokrymi od krwi po morderstwie, jakiego dokonał. Natomiast upatruje szansy, jeżeli chodzi o Wilsona Fiska, aby być jego zakapiorem. Natomiast znając Moon Knighta, tu może być jakieś drugie dno i po prostu Wilsona Fiska też będzie chciał obalić. A więc macie tutaj zestawienie materiału źródłowego, przynajmniej w części, bo to jest tylko jeden komiks, nie zapominajmy, do tego, co przedstawiliśmy w serialu. Czy ten obraz się różni od siebie diametralnie? Po części, aczkolwiek no, ten serial niestety jest ograniczony tym, że jest origin story, więc te wszystkie pierdoły muszą zostać pokazane. To, co w komiksie już jest wiadomym od długiego czasu, tutaj się dopiero o tym dowiadujemy. Więc do tego momentu komiksowego możemy tak naprawdę dotrzeć w drugim sezonie, o ile oczywiście będzie. W każdym razie już tak tytułem podsumowania, Oscar Isaac dał bardzo dobry popis, natomiast w momencie stawania się awatarem Layla wydaje mi się go przyćmiła trochę i rzeczywiście ona pokazała bardzo fajne to zestawienie przerażonej kobiety razem z takim humorystycznym podejściem bogini. Ethan Hawke spisał się poprawnie, jeżeli chodzi o gościa, który miał mówić, poruszać się powoli, bez zbędnego pośpiechu i po prostu zachowywać się jak typowy fanatyk. Tak więc on się z tego wywiązał, natomiast co do samego serialu liczyłem na takie większe pociągnięcie tego tematu problemów psychicznych. Aby to był wątek sam w sobie bardziej rozbudowany i mniej powiązany z mitologią niż to było w serialu. Mieliśmy zapowiadane też dużo brutalności, natomiast czy jej tam faktycznie było dużo, no może gdyby nie wycinali tych scen z początku, kiedy Mark przejmował kontrolę, to może i faktycznie by tak było. Natomiast No brakowało mi tutaj trochę akcji. Aczkolwiek jest to całkiem strawna produkcja, tak jak mówiłem, ograniczona tym koniecznością przedstawienia origin story, więc jeśli dojdzie do tego drugiego sezonu, to będę go, wydaje mi się, bardziej ciekawy niż pierwszego, dlatego że już widzę kolejny raz, że kiedy Marvel stara się wprowadzić coś nowego i ożywczego, to trochę się zatacza, trochę się jeszcze czuje w tym niepewnie, natomiast jak sobie wypracuje pewną formułę, no to z kolei robi to jak z fabryki, w ilości hurtowej. Do tego momentu wychodzi to poprawnie, natomiast no nie jest to czas świetności. Kiedyś triumfy świętowały filmy pod znaku Avengers. Moi drodzy, takie jest moje zdanie, jestem bardzo ciekawy waszego. Dawajcie znać o swoich opiniach w sekcji komentarzach, zarówno co do serialu, jak i do tego filmu. A ja wam bardzo dziękuję za uwagę i widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć!